W miniony weekend do hali sportowej w Ścinawce Średniej zawitali wszyscy miłośnicy i fani modeli, a to za sprawą czwartego Międzynarodowego Konkursu Modeli Kartonowych i Plastikowych. Na wystawie można było podziwiać blisko tysiąc eksponatów w różnych skalach. Organizatorem wydarzenia było Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Radkowie oraz Gmina Radków.
Według mnie na razie jesteśmy na drugim miejscu takiego nieformalnego współzawodnictwa w ilości modeli w, wystawowych. Natomiast cieszy nas to, że ludzie chcą tu przyjeżdżać i chcą przyjeżdżać nie tylko na konkurs, ale zakochali się w tej ziemi i przyjeżdżają tutaj trzy cztery dni wcześniej i wyjeżdżają trzy cztery dni później. I to już nie, jest, nie są pojedyncze osoby, ale całe rodziny.
Zaczynaliśmy na kilku modelach. Po czterech latach, właściwie to dłużej już ta zabawa trwa, prawie dziesięć, ale cztery lata to już jest taka właśnie ekspozycja wręcz tego talentu. To jest takie wyzwolenie talentów ludzkich, pokazanie też wielu możliwości, historii. Mamy tu broń historyczną, współczesną, samoloty też i inne jeszcze dzieła rąk ludzkich, jak statki, okręty, autobusy, autokary i bez końca można wymieniać. Z przyjemnością to organizujemy, tym bardziej wielu z nas, Kusiakiewicz, ja w młodości też sobie palce przyklejałem do tych modeli i pamiętam, że to jest wspaniałe, uczy cierpliwości, uczy takiej koncentracji przy jednym, chociażby przez chwilę by się wielu teraz na pewno przydało.
Akurat tym modelarstwem zajmuję się od jakichś dwunastu lat. Wcześniej sklejałem modele redukcyjne, czyli plastikowe, też były modele wycinanki kartonowe, ale stwierdziłem, że to nie jest dla mnie modelarstwo. I jakoś mnie tak kiedyś skleiłem sobie model kartonowy, prosty taki karabinu i mówię, może by zacząć coś zrobić nietypowego, aczkolwiek jest kupę modelarzy, którzy to robią. Tylko że trzymają to sobie gdzieś tam po kącikach, a ja postanowiłem to jednak sklejać, pokazać ludziom, że może być też inny rodzaj modelarstwa yy, i w większej skali.
W młodości zaczynałem od łodzi podwodnych, później były statki. Nagle mnie później odpuściło i przeszedłem na samoloty, a to było w związku z tym, że byłem strasznie zainteresowany i nawet kiedyś zdawałem egzamin do Wyższej Szkoły Wojsk Lotniczych w Dęblinie. Zostałem przyjęty, tylko nie na kierunek pilotaż, tylko na nawigację i nic z tego nie wyszło.
Od lotnictwa przez motoryzację, przez samochody rajdowe, e, przez modele dioram, budowli, robotów, e, samolotów, samochodów, statków, okrętów. Wszystko podzielone na kategorie tak, żeby modelarze mogli się w tym znaleźć i żeby sędziom też ułatwić ocenę modelu, bo ciężko by się oceniało na przykład ciągnik rolniczy Ursus C trzysta trzydzieści i na przykład Maserati. No, Nie wiadomo, nie za bardzo jest co porównywać. Mamy też coś, co na pewno przyciągnie wzrok każdego. Atrapy broni w skali jeden do jednego z kartonu. Można dotknąć, można zobaczyć, jak to wygląda. Można porozmawiać z człowiekiem, czyli z panem Jarkiem Rokitą, jak to jest zrobione.
Dzisiaj mam chyba około ośmiu, już dokładnie nie pamiętam, bo to już jest tyle modeli się skleja i się zgłasza, że to się czasami zapomina po prostu. I głównie sklejam wojska lądowe i lotnicze. I tylko czasami, już naprawdę rzadko statki. Uwielbiam ogólnie samą tematykę drugiej wojny światowej, jak i również umundurowania i ogólnie tematykę wojska i wojen.
Jakieś, nie wiem, dziesięć dwanaście lat temu, jak się za-, za-, zakotwiczyłem w obecnej firmie i wszystkie powstają w aucie, w kabinie, w ciężarówce. Na zasadzie postojów na parkingach, w oczekiwaniu na przykład na ładunki, na rozładunki, takie coś, po prostu no, dla, dla, dla zabicia czasu. Nie, nie tam powiedzmy, że ja muszę czy coś. Nieraz, że nic nie powstaje, nieraz powstają dwa, trzy w ciągu powiedzmy jednego wyjazdu, jakiś tam powiedzmy dłuższy weekend czy coś. Na tej zasadzie. Głównie właśnie modele, generalnie pojazdy, głównie cywilne i wszystko są w większości jeden sto. Ile ich jest? Ja pan teraz dokładnie nie powiem, co to powiedzmy, że, że rzędu wielkości, ale to już idzie w setki.
Konkurs, który tu organizujemy, to już jest czwarta edycja konkursu. Rozpoczęło się to dużym projektem unijnym z Policami nad Metują, czyli z Muzeum Modeli Papierowych. A tam wystartowaliśmy, wydaliśmy wycinanki i postanowiliśmy zrobić coś takiego jeszcze dodatkowo do konkursu, jak memoriał świętej pamięci Krzysztofa Wagnera. To jest projektant z tych okolic, z Kłodzka dokładnie, który niestety w czasie projektowania pierwszych wycinanek dla naszego gminnego centrum zmarł. Firma, z której, dla której pracował, zobowiązała się, że dokończy modele, dokończyła, wydała, co nas bardzo cieszyło. Rozdaliśmy tego multum w całej Polsce i za granicą też. Efekty też na stołach widać, aczkolwiek nie możemy się doczekać sklejenia ratusza Radkowskiego, ponieważ model należy do bardzo, bardzo trudnych i skomplikowanych i szczegółowych.
Na wszystkich czekały pamiątkowe dyplomy, a na zwycięzców w poszczególnych kategoriach wyjątkowe puchary i nagrody. Wszystkim uczestnikom gratulujemy i zapraszamy do udziału za rok w kolejnej edycji.